Złote myśli. Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu. Złote myśli.
Większość ludzi ma potrzebę zrealizowania w swoim życiu tego, co sobie zamierzyła. Jednak rzadko zabierają się oni za realizację celu na płaszczyźnie materialnej. Najprościej jest wymyślić mnóstwo wymówek i żyć tak, jak do tej pory, nie zmieniając zupełnie nic. Łatwo jest powiedzieć sobie, to jest za trudne, nie próbuję, bo i tak nie dam rady. Ale czy to coś zmieni w twoim życiu? Wieczne narzekanie na ludzi, na przeciwności, na zły dzień sprawi, że zamiast realizować siebie we własnym życiu, przeżyjesz je wegetując. Weź się w garść. Czas zmienić swoje życie. Nie robiąc nic, tracisz szansę przeżycia czegoś wspaniałego i wzniosłego. Pierwszym etapem osiągnięcia celu jest jego wyznaczenie. Nikt lepiej od ciebie nie będzie wiedział, czego pragniesz oraz co chcesz osiągnąć. Ludzie myślą, że bez przygotowania żadnego planu będzie się im powodzić w życiu. Jeśli chcesz zostać człowiekiem sukcesu, musisz wypracować w sobie umiejętność precyzyjnego formułowania twojego celu. Ludzie, myśląc o celach w życiu, często popełniają błąd, mówiąc o nich bardzo ogólnikowo. Zazwyczaj mówią: chciałbym szczęścia, miłości, zdrowia, pieniędzy. Tylko w tym momencie ja się pytam, skąd będziesz wiedział, że to osiągnąłeś? Jaka jest twoja definicja szczęścia, miłości, zdrowia, pieniędzy? Pytam o to, bo nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę z takiej małej różnicy, że dla jednego człowieka duża ilość pieniędzy to dwadzieścia tysięcy rocznie, dla drugiego pięćdziesiąt tysięcy rocznie, a trzeci człowiek dopiero poczuje satysfakcję, jak zarobi sto tysięcy rocznie. Szczęście! A czym ono jest dla ciebie? Miłość. O jaką miłość ci chodzi? Jakie cechy chciałbyś widzieć u swojego partnera? Tylko precyzja w określeniu celu pozwoli ci stać się człowiekiem sukcesu. Nie możesz dążyć do czegoś, nie wiedząc, co to dokładnie jest. Wielu ludzi żyje z dnia na dzień i w ogóle nie myślą o swojej przyszłości. Powody, dla których ludzie nie planują swojej przyszłości, mogą być różne. Jedni myślą, że z ich planów i tak nic nie wyjdzie, drudzy boją się porażki, jaka może ich spotkać po drodze.
Jeśli nie masz celów, to co chcesz realizować? W teorii sprawa wydaje się być niezwykle prosta. W praktyce jednak okazuje się, że większość ludzi niby wie, czego chce, ale nie jest tego pewna. Zdarza się, że są tak pochłonięci codziennością i gonitwą za czymś, co nazywa się nic, że nawet nie zastanawiają się, czego by chcieli. W jaki sposób chcesz coś więcej w swoim życiu osiągnąć, skoro nawet nie masz pojęcia, co miałoby to być? Ludziom brakuje śmiałości, aby mieć duże plany dotyczące swoich marzeń. Od wielu lat jesteśmy bombardowani tym, że nie możemy mieć tego, czego chcemy. Żyjąc z dnia na dzień, rzadko mamy czas zastanowić się nawet nad tym, czego tak naprawdę byśmy chcieli. Czas to jak najszybciej zmienić, bo choć ty nie zastanawiasz się nad swoim życiem, ono zastanawia się, dlaczego nie robisz nic, aby żyć jeszcze lepiej. Celem może być wszystko. Postaraj się jednak ustalić na początek po jednym celu w każdej dziedzinie swojego życia. Poznałam jakiś czas temu odwrotną metodę wyznaczania swoich celów. Z powodu tego, że niektórym ludziom ciężko jest określić, co chcieliby w życiu osiągnąć, proponuję następujące rozwiązanie. Wyobraź sobie, że jesteś już u schyłku swojego życia. Jako starzec patrzysz w przeszłość i myślisz o tym, co udało ci się osiągnąć, jakie doświadczenia zdobyłeś, co takiego zrobiłeś, miałeś w swoim życiu, dzięki czemu czujesz się teraz spełniony. Spróbuj w ten sposób użyć swojej wyobraźni. Usiądź wygodnie i pomyśl o swoich planach tak, jakbyś już je przeżył. Możesz być zdziwiony tym, jak wiele opcji wspaniałego życia będziesz w stanie zobaczyć w swoim umyśle. Zapisywanie celów i podnoszenie poprzeczki. Znając swoje cele, czas, abyś spisał je na papierze. Skorzystaj ze swojego zeszytu A cztery. Pojedynczą kartkę przeznacz na pojedynczą dziedzinę życia. Zdrowie, kariera zawodowa, rodzina, doskonalenie siebie, finanse. W uporządkowanym świecie łatwiej o kontrolę. Jeżeli zapiszesz swoje pragnienia, będą one miały większą szansę na realizację, niż gdyby były niezapisane. Pamiętaj, że plany, które są wyłącznie w twojej głowie, w natłoku codziennych obowiązków mogą się zawieruszyć i możesz sobie o nich przypomnieć dopiero za kilka miesięcy, a nawet lat. Dlatego tak ważne jest, abyś usiadł, skoncentrował się i zaczął zapisywać wszystkie pragnienia, jakie chciałbyś spełnić w swoim życiu.
Miej wysokie wymagania od życia. Jeśli będziesz oczekiwać mało, to i mało dostaniesz. Uruchom wyobraźnię. Poczuj się tak, jakbyś mógł mieć wszystko, co chcesz, kompletnie bez żadnych ograniczeń. Gdzie chciałbyś pojechać? Co chciałbyś mieć? Ludzie sukcesu mierzą wysoko. Chcesz być człowiekiem sukcesu? Również zacznij mierzyć wysoko. Nawet jeśli twoje plany na dzień dzisiejszy wydadzą ci się nierealistyczne. Nie możesz ciągle tkwić w tym samym miejscu. Dlaczego, mogąc mieć więcej, masz tego nie chcieć? Ludziom wydaje się, że nie jest możliwe to, aby spełniły się ich marzenia. Nie mają w sobie śmiałości, żeby chociaż zacząć czegoś pragnąć. A jeżeli już pomyślą o czymś wspaniałym, to jest to tylko przelotna myśl, która od razu zostaje stłamszona poprzez myśli typu nie, to niemożliwe, ja i tak nie będę mógł sobie na to pozwolić. Martwią się oni, że nie zdołają osiągnąć tego, co sobie zamierzyli. Zamartwianie się czasem jest tak silne, że blokuje ich całkowicie przed podjęciem jakichkolwiek kroków uwalniających ich od zmartwień. Zaczynają siedzieć z założonymi rękoma, zapominając, że martwienie się do niczego dobrego nie prowadzi. Kiedy martwimy się, nasz umysł staje się niespokojny, a niepokój może doprowadzić człowieka nawet do choroby, nie wspominając o tym, że realizacja naszego pragnienia staje się bardzo odległa. Musisz nauczyć się panować nad swoim umysłem, bo dzięki temu zdobędziesz spokój i radość. Niektórzy ludzie tak bardzo potrafią pogrążyć się w zmartwieniu, że zapominają, że nic to nie daje, a zamartwiając się, marnują swoje życie. Zamiast martwić się, powinni pomyśleć nad przyczyną swojego smutku, nad problemem, który sprawił, że zaczęli się martwić i skoncentrować całą swoją uwagę nad rozwiązaniem obecnej sytuacji. Czasem ludzie paradoksalnie boją się dążyć do celu, jaki sobie obrali, ponieważ zdają sobie sprawę z tego, że będą musieli zmienić wiele rzeczy w swoim życiu. Jeśli znajdujemy się w jakiejś sytuacji i czujemy się komfortowo, to często jest tak, że nie chcemy zmieniać tego, ponieważ obawiamy się wszystkiego, co związane ze zmianami. Jednak jeżeli nie zdecydujemy się działać, nic nie osiągniemy. Nie ma innej drogi niż działanie. Zmiany mogą napawać nas lękiem. Bój się, jeśli musisz, ale idź cały czas do przodu. Działanie i szukanie rozwiązań to jedno, lecz nieodzownym elementem jest również nawyk utrzymywania w swoim umyśle pozytywnych myśli.
Myśl pozytywnie, bo to pomoże ci nakierować umysł na osiągnięcie upragnionego celu. Nikt nie osiągnie niczego wartościowego, pogrążając się w zmartwieniach. Jeśli starczy ci odwagi, aby podnieść się i pójść dalej, sposoby na realizację twoich pragnień na pewno się znajdą. Człowiek przez całe swoje życie ma się doskonalić, a przełamywanie swoich wewnętrznych barier i obaw jest jednym ze sposobów doskonalenia się. Ludzie, którzy chcą być bogaci, sławni i szczęśliwi, niekoniecznie muszą być bardziej uzdolnieni. Oni po prostu tak bardzo pragną osiągnąć swoje marzenie, że są w stanie przezwyciężyć wszystkie przeszkody i największy lęk przed nieznanym. Uwierz w siebie, myśl pozytywnie i pracuj nad zdobyciem tego, czego pragniesz. Musisz otworzyć swój umysł na sukces i dobrobyt. Myśli o niepowodzeniu nie przyniosą ci sukcesu. Nie ma takiej możliwości. Tylko wzniosłe i optymistyczne myśli są w stanie przyciągnąć do ciebie takie okoliczności lub takich ludzi, którzy umożliwią ci spełnienie tego, czego pragniesz. Zapisuj swoje cele, a pod nimi powody, dlaczego te cele są dla ciebie ważne. Silne powody dadzą ci większą siłę do realizacji twoich pragnień.
Muzykę przygotował Jarosław Kozak. w w w kropka soundbase kropka p l.
Złote myśli. Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu.